Witam Cię na kolejnym naszym spotkaniu z planowaniem roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jeśli już zaufałaś sobie co do swoich planów i wyzwań, jeśli posłuchałaś swojego serca i zwizualizowałaś sobie, jak to będzie, kiedy osiągniesz swój cel czy swoje marzenie, zaproponuję Ci jeszcze jedno ćwiczenie. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości co do tego, że Twój plan jest zgodny z Tobą i że naprawdę chcesz to zrealizować, przepuść ten swój pomysł przez filtry wartości. Takich wartości, które w Twoim życiu są bardzo, bardzo ważne i bez których właściwie nie wyobrażasz sobie dnia codziennego albo funkcjonowania w relacjach z ludźmi, albo realizowania jakichś zamierzeń. Usiądź i spisz wszystkie kluczowe wartości, którymi kierujesz się w swoim życiu. A później sprawdź, czy możesz je realizować właśnie w tych swoich zamierzeniach na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Bo jeśli nawet coś wydaje nam się bardzo, bardzo atrakcyjne i wydaje nam się, że nasze serce się do tego rwie, ale nie jest to zgodne z naszymi wartościami, to możemy mieć bardzo, bardzo utrudnioną realizację tych naszych zamierzeń. Dobrego czasu z Twoimi wartościami. Do zobaczenia.